Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Czytamy dzisiaj opowieść o człowieku, który jest bogaty, który ma dużo pieniędzy i postanawia wyjechać i wzywa swoje sługi do tego, żeby rozdysponować między nimi majątek, aby go pomnażali. No i wszyscy znamy tę interpretację, że to jest mowa o naszych talentach, zdolnościach, tym całym wkładzie, który mamy w sobie od Pana Boga, że mamy to pomnażać i wydawać owoce i tak dalej. Znamy te klasyczne interpretacje. Ale w tej przypowieści jest jedna bardzo ciekawa osoba, mianowicie jeden ze sług, który dostał tylko jeden talent i ze strachu zakopał go w ziemi, bo się bał, że go może stracić, więc chciał oddać swojemu panu to, co dostał, ten wkład. Bardzo ciekawe jest, kiedy dochodzi do spotkania między nim a jego panem. Pan mówi takie bardzo znamienne słowa. Mówi: wiedziałeś, że jestem panem, który chce zbierać tam, gdzie nie posiał, że jestem panem, który chce i żąda owoców z miejsc, w których nigdy niczego nie zainwestował. To jest bardzo ciekawa sprawa, bo to jest też nasza sytuacja. Tym miejscem, w którym Pan nic nie posiał, przynajmniej tak z naszej perspektywy, często tak się nam wydaje, to są te wszystkie miejsca, w których jest nam po prostu tak życiowo źle. To może być nasza historia życiowa, to może być jakieś trudne, traumatyczne doświadczenie z przeszłości albo z teraźniejszości. To może być jakaś nasza klęska, jakaś porażka, którą przeżyliśmy w życiu. Generalnie to wszystko, co sprawia, że wydaje się, że w tym miejscu, w tej przestrzeni, w tej relacji, w tym czasie nic nie zostało dobrego posianego. I Pan, który jest obrazem Boga, mówi: ja chcę zbierać z takich miejsc owoce. Chcę, żebyś właśnie w takich miejscach, w których wydaje się, że nic nie posiałem dobrego, zebrał dobre owoce. Bóg to nie jest tyran, który najpierw wrzuca nas w jakieś trudne sytuacje, a potem jeszcze żąda od nas owoców z tych trudnych sytuacji, ale Bóg to jest ktoś, kto wie, że w naszym życiu zdarzają się trudne momenty i Bóg chce z tych momentów owoców, nie dlatego, jeszcze raz podkreślam, że jest tyranem, a dlatego, że w nas wierzy. Bóg wyposażył nas we wszystko, co dobre i konieczne do tego, żebyśmy z takich miejsc, w których po ludzku wydaje się, że nic nie jest posiane, zebrali dobry owoc. Zobaczcie, że ten sługa Który nic nie zebrał, który schował ten jeden pieniądz, ten jeden talent, mówi: bałem się, z lęku to zrobiłem. I to jest sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, że my bardzo często z lęku się poddajemy i nie chcemy z miejsc trudnych wyciągać owoców. Lęk nas paraliżuje przed działaniem, przed wyciąganiem z tego, co trudne, dobrych owoców. A więc zwróćmy dzisiaj uwagę na te wszystkie miejsca, w których po ludzku uważamy, że coś jest przegrane, coś jest bez sensu, coś jest trudne. I spróbujmy też zobaczyć ten lęk, który zaraz się pojawia, który nas paraliżuje do działania. I dzisiaj popracujmy nad lękiem. Nad lękiem w tych wszystkich przestrzeniach, relacjach, miejscach, czasach, w których wydaje się, że nic nie ma dobrego. A kiedy pozbędziemy się lęku, patrząc na Boga, na Boga dobrego, który uzdalnia nas do tego, żebyśmy działali, będziemy mogli wydawać owoce. To jest kwestia zaufania Panu Bogu, ale też i sobie, że masz wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby z trudnych, traumatycznych miejsc, z ran wydobyć dobro. Działaj. Jesteś odważny, bo Bóg cię czynił odważny, bo Bóg daje ci wszystko, co potrzebne do tego, żeby pokonać swoje lęki i strachy. Życzę nam dobrego dnia, takiego błogosławionego przez naszego dobrego Boga. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.